Witajcie. Koniec maja. Parę dni temu pokazywałem, że już poziomki mam czerwone. Truskawki były białe, ale już się czerwienią. Już sobie zbieram i zjadam. Tu pokazuję jedną, zaraz rozejrzymy się, jeszcze inne pokażę. Ale mam to poletka, tak, tylko sobie zebrać, zjeść i tyle. A jak tam bardzo obrodziły, to jakieś tam, nie wiem, kompoty porobić czy coś, ale to rzadko kiedy tak obficie rodzą. Teraz ładnie szybko dojrzewają, no ale z kolei jest bardzo sucho. To nie są jakieś wielkie okazałe. Ale cieszy mnie ta uprawa. O, tam dojrzewa jedna, druga. O, tu dobrze widać w tym ujęciu. Tu biała, obok czerwona, o tam. Poletko tam pięć na pięć metrów. Taka ogródkowa, przydomowa uprawa truskaweczek. Teraz tu ponagrywam i zaraz będę zbierał i będę jadł. To szkoda, żeby się zmarnowały, żeby się tu ślimaki albo szpaki do nich pierwsze dobrały. Jeszcze podejdziemy, zobaczymy, czy poziomki dalej owocują. Bo muszę się przyznać, że sporo zjadłem. No ale dojrzewały następne, zobaczymy, czy są. Są i poziomki. Dużo wyjadłem, ale kilka jest do zjedzenia. O, tu trzeba przebierać listki, szukać owocków. A i też trochę się zbierze. To zaraz będzie dla mnie nagroda za to, że jestem i reżyserem tego filmu, i kamerzystą, i kierownikiem produkcji, i wydawcą. Człowiek orkiestra, no po prostu przemysł filmowy opiera się na mnie. I w nagrodę za takie moje zaangażowanie i wielofunkcyjność zaraz sam się wynagrodzę, zbiorę te poziomki i truskawki i pozjadam i będę zadowolony z takiej nagrody. A Wam dziękuję za obejrzenie filmiku. Również życzę słodkich posiłków, zdrowych, naturalnych, przy okazji, żeby było dobrze. Trzymajcie się ciepło, uważajcie na siebie, cześć.